W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. O Jezu mój, proszę Cię za Kościół cały, udziel mu miłości, światła Ducha swego, daj moc słowom kapłańskim, aby serca zatwardziałe kruszyły się i wróciły do Ciebie, Panie. Panie, daj nam świętych kapłanów, Ty sam ich utrzymuj w świętości. O boski najwyższy kapłanie, niech moc miłosierdzia Twego towarzyszy im wszędzie i chroni ich od zasadzek i sideł diabelskich, które ustawicznie zastawia na duszę kapłana. Niechaj moc miłosierdzia Twego, o Panie, kruszy i w niwecz obraca wszystko to, co by mogło przyćmić świętość kapłana, bo Ty wszystko możesz. Amen. Moi drodzy, spotykamy się w ósmym dniu nowenny przed Świętem Bożego Miłosierdzia. Jak widzicie, próbujemy nowy system, jeszcze nie działa tak jak trzeba, ale nie martwmy się, modlitwa i tak będzie skuteczna. Pan Jezus zaprasza nas, abyśmy w ósmym dniu dziś sprowadź mi dusze, które są w więzieniu czyśćcowym i zanurz je w przepaści miłosierdzia mojego. Niechaj strumienie krwi mojej ochłodzą ich upalenie. Wszystkie te dusze są bardzo przeze mnie umiłowane, odpłacają się mojej sprawiedliwości. W Twojej mocy jest im przynieść ulgę. Bierz ze skarbca mojego kościoła wszystkie odpusty i ofiaruj za nie. O, gdybyś znała ich mękę, ustawicznie byś ofiarowywała za nie jałmużny ducha i spłacała ich długi mojej sprawiedliwości. Jezu najmiłosierniejszy, któryś sam powiedział, że miłosierdzia chcesz, otóż wprowadzam do mieszkania Twego najlitościwszego serca dusze czyśćcowe, dusze, które Ci są bardzo miłe, a które jednak wypłacać się muszą Twej sprawiedliwości. Niech strumienie krwi i wody, które wyszły z serca Twego, ugaszą płomienie ognia czyśćcowego, aby się i tam sławiła moc miłosierdzia Twego. Ze strasznych upałów ognia czyśćcowego wznosi się jęk do miłosierdzia Twego i doznają pocieszenia ulgi i ochłody w strumieniu wylanym krwi i wody. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze w czyśćcu cierpiące, a które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Błagam Cię przez bolesną mękę Jezusa, Syna Twego, i przez całą gorycz, jaką była zalana Jego przenajświętsza dusza, okaż miłosierdzie swoje duszom, które są pod sprawiedliwym wejrzeniem Twoim. Nie patrz na nie inaczej, jak tylko przez rany Jezusa, Syna Twego najmilszego, bo my wierzymy, że dobroć Tw- że dobroci Twojej i litości liczby nie masz.
Powierzmy Panu tę intencję, a także intencję ustania pandemii, tych wszystkich, którzy walczą z nią. Módlmy się też za nasze rodziny, naszych najbliższych i we wszystkich intencjach, które nosimy w naszych sercach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Powszedniego daj. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion.
Trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebo, zasiedzi po prawicy Ojca,
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie grzechów naszych
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy
Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas.
Pamiętaj.
Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie. Bóg zapłać, kochani, za wspólną modlitwę. Pomódlmy się jeszcze w intencjach Ojca Świętego, abyśmy mogli zyskać odpust. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Moi drodzy, bądźcie cierpliwi, pracujemy nad tym, żeby nowy system zadziałał. Jak widzicie, trochę nam obrazek obcina, ale to mamy nadzieję jeszcze poprawić, żeby było dobrze. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do usłyszenia i zobaczenia później. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Alleluja, alleluja.
Alleluja.